Boże, obdarz nas pogodną myślą, pomóż dobro czynić zawsze. Przyjmij dzisiaj nasze modły i wieczyste daj nam życie. Umiłowani w Chrystusie, rozpoczynamy nowy dzień z wdzięcznością, otwierając nasze serca na światło Jezusa, Słońca Sprawiedliwości. Niech ta poranna modlitwa będzie ofiarą miłości i ufności. W każdej godzinie, w każdej myśli i czynie pragniemy Go wielbić i chwalić Jego imię. Jezu, światłości dnia, Jezu, nadziejo nasza, Tobie oddajemy wszystko, Tobie oddajemy czas. Jezu, światłości dnia, Jezu, nadziejo nasza, Jezu, światłości dnia, Tobie oddajemy czas. Witajcie, moi drodzy. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Słońce Sprawiedliwości, z pokorą stajemy dziś przed Tobą i oddajemy Ci każdą chwilę, każdą myśl i każdy krok. Oświeć ciemności naszych serc. Rozpal miłość tam, gdzie panuje chłód. Niech Twoje imię będzie uwielbione w naszych pracach, spotkaniach, słowach i ciszy. Bądź z nami w chwilach radości i w momentach trudnych. Prowadź nas drogą pokoju. Amen.
Jezu, jesteś blaskiem poranka, ciszą, która koi serce, obecnością, która nie przemija. Dzień ten oddany Tobie niesie Twoje światło w każdy zakątek codzienności. Twoje imię chcemy nieść jak znak, łagodnie, wiernie, prosto. Jezu, jesteś blaskiem poranka, ciszą, która koi serce. Gdy oddajesz dzień Jezusowi, każda chwila staje się modlitwą. Niech Pan rozjaśni Twoje serce jak poranne słońce. Niech Jego miłość towarzyszy Ci w każdej godzinie. Niech Duch Święty napełni Cię pokojem i siłą, a imię Jezusa niech będzie Twoim światłem i schronieniem. Amen. Zakończyliśmy modlitwę, ale nie kończymy uwielbienia. Niech Jezus, Słońce Sprawiedliwości, prowadzi nas przez cały dzień. Wracajmy do tych słów w sercu, a Pan będzie z nami w każdej chwili. Jezu, jesteś obecny. Jezu, jestem Twój. Ty jesteś początkiem i końcem. Tobie zawierzam wszystko. Jezu, jesteś obecny. Jezu, jestem Twój. Ty jesteś początkiem i końcem. Jezu, jestem Twój. Z Jezusem mogę przejść przez ten dzień z odwagą, pokojem i miłością. Mój drogi bracie, moja droga siostro, jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał Oaza Jezusa Modlitwy i kliknij Lubię to, aby codziennie modlić się razem. Zostaw komentarz z intencją. Będziemy się modlić razem z Tobą.
Niech Jezus prowadzi nas wspólnie. Niech dzień oddany Jezusowi stanie się przestrzenią Jego światła i działania. Jezu, jesteś ze mną, nawet gdy nie czuję, Twoja miłość trwa. Tobie powierzam cały dzień, wieczór i jutro. Jezu, jesteś ze mną, Twoja miłość trwa, Twoja miłość trwa. Jezu, jesteś ze mną. Jezu, Twoja miłość trwa. Tobie powierzam cały dzień, wieczór i jutro. Sławimy Ojca i Syna i Ducha, dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu. Amen. Do usłyszenia, moi drodzy.